Sprawdź już dziś na plus kropka p l. Sponsorem programu jest producent dań i mięsiw marki Spichlerz Rusiecki. Sponsorami programu są partnerzy Festiwalu Kina Niezależnego Mastercard Off Camera.
Sponsorem programu jest dystrybutor Nissana X-Trail z napędem e-Power.
Dwieście dziewięćdziesiąt osiem medali wywalczyli do tej pory polscy sportowcy na arenach letnich Igrzysk Olimpijskich. Magiczna bariera trzystu krążków ma zostać złamana w tym roku w Paryżu. Ostateczne odliczanie do Igrzysk trzydziestej trzeciej Olimpiady Paryż dwa tysiące dwadzieścia cztery już się rozpoczęło. We wtorek, szesnastego kwietnia w starożytnej Olimpii wzniecono ogień olimpijski. Ten symboliczny moment zainaugurował tradycyjną sztafetę, której finałem będzie zapalenie znicza olimpijskiego podczas ceremonii otwarcia dwudziestego szóstego lipca. sto dni do Igrzysk Olimpijskich świętował nie tylko Paryż, ale także Polski Komitet Olimpijski, także dlatego, że to właśnie w tym roku świętujemy stulecie występów polskich sportowców na Igrzyskach. Aleksandra Szutenberg.
I Jerzy Mielewski. Kłaniamy się nisko. Nie ma lepszego miejsca na inaugurację naszego magazynu olimpijskiego, który pojawiać się będzie w Państwa domach w każdą sobotę o godzinie jedenastej trzydzieści aż do rozpoczęcia Igrzysk Olimpijskich. Oczywiście podczas zmagań sportowców także nie zostawimy Państwa samych. Nasze programy dotyczące Igrzysk Olimpijskich czterogodzinne, każdego dnia. E, rozmowy, mamy studio, które będzie usytuowane także w Paryżu. E, nic tylko usiąść, słuchać i delektować się tym, co dziać się będzie na olimpijskich arenach.
I rano, i wieczorem będziemy w Państwa domach opowiadać o występach i medalach, jak największej liczby medali polskich sportowców. To wszystko. Przygoda polskich olimpijczyków rozpoczęła się sto lat temu właśnie w Paryżu w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Jeszcze raz przeżyjmy te najpiękniejsze momenty polskiego olimpizmu.
Drodzy Państwo, czekaliśmy na to sto lat.
sto lat Polaków na olimpijskich arenach. Historia polskich sukcesów. Zaczęło się w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku we Francji podczas zimowych Igrzysk Olimpijskich. Na ceremonii otwarcia polską flagę niósł dziennikarz Kazimierz Smogorzewski. Pierwsze sukcesy, pierwsze podium i medale. Pierwsze medale zdobyliśmy podczas letnich igrzysk w Paryżu. Srebro, drużyna kolarstwa torowego. Brąz, Adam Królikiewicz, jeździectwo.
Pierwsze złote medale. Amsterdam, Halina Konopacka, rzut dyskiem. Los Angeles, Janusz Kusociński, bieg na dziesięć tysięcy metrów. Polscy multimedaliści olimpijscy na przestrzeni stu lat. Najlepsi z najlepszych. Irena Szewińska, lekkoatletyka, siedem medali. Justyna Kowalczyk, biegi narciarskie, pięć medali. Robert Korzeniowski, lekkoatletyka, cztery złote medale. Anita Włodarczyk, lekkoatletyka, trzy złote medale. Kamil Stoch, skoki narciarskie, cztery medale. Karolina Naja, kajakarstwo, cztery medale. Adam Małysz, skoki narciarskie, cztery medale. Największe sukcesy i niezapomniane momenty. Moskwa, trzydzieści dwa medale. Na czterech igrzyskach zdobyliśmy aż po siedem złotych medali. Tokio, Monachium, Montreal, Atlanta. Tokio dwa tysiące dwadzieścia, czternaście medali. Ostatni zdobyty medal, brąz Dawida Kubackiego. Łączna liczba zdobytych medali przez Polskę w Igrzyskach Olimpijskich. trzysta dwadzieścia jeden medali, siedemdziesiąt siedem złotych, dziewięćdziesiąt sześć srebrnych, sto czterdzieści sześć brązowych, w tym dwieście dziewięćdziesiąt osiem zdobytych w letnich igrzyskach.
Przywitał Państwa troszkę wirtualnie, wytworzony przez sztuczną inteligencję prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego Radosław Piesiewicz. Drodzy Państwo, jesteśmy jedną wielką rodziną. Za naszymi plecami logo Team kropka P L. Od tego momentu wszyscy jesteśmy jedną olimpijską społecznością. I ty, Olu, i ja, i każdy kibic, każdy sportowiec.
I ty.
Team kropka P L. To jest teraz symbol naszej narodowej olimpijskiej reprezentacji.
Oczywiście odliczamy nie tylko od dziś, ale już od jakiegoś dłuższego czasu czas do rozpoczęcia Igrzysk Olimpijskich. No i cały czas zastanawiamy się, ile medali zdobędzie nasza reprezentacja w Paryżu. Wielkim optymistą jest prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego Radosław Piesiewicz. Nie ma wątpliwości, że w Paryżu wydarzy się coś wielkiego.
Na pewno trzysetny medal padnie na tych Igrzyskach Olimpijskich. E, mamy bardzo dużo szans. Mamy niesamowitych sportowców. Będziemy wszyscy razem, jak tu jesteśmy, jedną wielką rodziną olimpijską, kibicować naszym zawodniczkom i zawodnikom. I mam nadzieję, że tych medali będzie adekwatnie dużo i każdy ten medal, pamiętajcie, to jest ciężka praca naszych sportowców, by zakwalifikować się na igrzyska, ale też by zdobyć ten medal. I mam nadzieję, że ciarki i Mazurek będzie wielokrotnie grany.
Dokładnie w środę na paryskich zegarach pokazała się ta magiczna liczba sto. sto dni pozostało do Igrzysk Olimpijskich. No i działo się, działo.
Oj tak, sto dni, czyli sto dni tak na przygotowania sportowców, tych, którzy mają już olimpijską nominację, i sto dni jeszcze na walkę o kwalifikacje, bo my wierzymy w to, że nasza olimpijska reprezentacja będzie dużo, dużo liczniejsza niż jest aktualnie. Trzymamy za was wszystkich kciuki, za tych, którzy jeszcze walczyć będą o bilety do Paryża. A jak te sto dni wygląda? To odliczanie. sto dni do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Taki materiał przygotował dla Państwa niezawodny Mirosław Szczepanik.
Już za nieco ponad trzy miesiące tysiące sportowców napisze kolejny rozdział historii olimpizmu, a przecież wydaje się, że jeszcze nie tak dawno temu miało miejsce to wydarzenie.
Paris twenty-four, Los Angeles.
Czas biegnie nieubłaganiem, to był dwa tysiące siedemnasty rok. Wtedy przygotowania do igrzysk ruszyły, a teraz dopinane są ostatnie szczegóły. Wyjątkowa ma być ceremonia otwarcia, która po raz pierwszy w historii nie odbędzie się na stadionie. dwudziestego szóstego lipca tysiące sportowców na kilkuset łodziach przepłynie sześciokilometrowy odcinek Sekwany.
We have a very ambition, a very strong ambition with Paris twenty twenty-four to deliver this unique project of an opening ceremony on the River Seine in Paris Center.
Mamy bardzo silną ambicję, aby zrealizować ten wyjątkowy projekt w centrum Paryża. I oczywiście przygotowujemy wszystkie szczegóły dotyczące realizacji tego wydarzenia z planem awaryjnym, aby dostosować się do każdej sytuacji, która może się wydarzyć we Francji.
And of course, we are preparing all the details of the delivery of this event with... Uh,
I właśnie temat bezpieczeństwa, zarówno olimpijczyków, jak i tysięcy kibiców, którzy zgromadzą się na brzegach Sekwany, mocno wybrzmiał w trakcie środowej konferencji w Paryżu.
The situation worldwide is quite complicated with the war in Ukraine, uh, with the situation in, uh, in Gaza, uh, Israel and Iran, uh, with terrorist attack.
Sytuacja na całym świecie jest dość skomplikowana z powodu wojny w Ukrainie, sytuacji w Gazie, Izraelu i Iranie.
We, we can see that everywhere in the world.
Widzimy to na całym świecie. Zatem to normalne, że rząd próbuje rozważyć wszystkie opcje.
So, of course, uh, it's normal that the government is, uh, trying to see, uh, but of, of the, the clear option is to have, uh, the, uh, opening ceremony on the Seine River.
Jednak jasną opcją jest zorganizowanie ceremonii otwarcia na Sekwanie. Jestem pewien, że będzie to duży sukces.
I'm sure it will be a great success.
Przygotowania Paryża widać też gołym okiem. Powstają obiekty, także w przestrzeni miejskiej, jak na przykład w pobliżu wieży Eiffla, gdzie rywalizować będą siatkarki i siatkarze plażowi. Do tego dochodzą remonty dróg, co utrudnia życie mieszkańcom, którzy są coraz mniej optymistycznie nastawieni do imprezy czterolecia.
Ucieknę do swojego domu wakacyjnego na południu Francji, ze względu na wszystkie prace budowlane, ale także ze strachu przed ewentualnymi zamachami terrorystycznymi.
Nie sądzę, że miasto będzie gotowe na czas przed startem igrzysk.
Czy jestem podekscytowana igrzyskami? Nie, przepraszam, wiem, że to nie jest właściwa reakcja, ale nie jestem. Wcale się nie ekscytuję, planuję pracować z domu podczas igrzysk. Codzienne życie w Paryżu jest chaotyczne, a z kibicami, którzy przyjadą, to będzie piekło.
Paryż to miasto kontrastów. Głośno jest o środowej akcji policji, która przeprowadziła eksmisję migrantów mieszkających w największym skłocie w mieście.
Chcę podkreślić, że nie ma to nic wspólnego z Igrzyskami Olimpijskimi. Decyzje o eksmisjach ze skłotów zostały podjęte przed igrzyskami. Odbywają się od jakiegoś czasu i będą kontynuowane także po zakończeniu imprezy. I chcemy stawić czoła tym trudnym sytuacjom w najlepszy możliwy humanitarny sposób. Dlatego współpracujemy ze wszystkimi stowarzyszeniami. Naprawdę chcemy, aby wszystko było jak najbardziej sprawiedliwe.
Paryż przeprowadził też olimpijskie ćwiczenia drogowe. Wyznaczonymi pasami przejechało na próbę blisko sześćdziesiąt autokarów. W ten sposób badano natężenie.